Omówię teraz działanie wzorcówki napisane w Pascalu problemu najmniejsza cena. Słowo program, tak jak w każdym innym pro, mamy słowo program standardowe, obowiązkowo musi być spacja i jakaś nazwa. W naszym przypadku dałem nazwę najmniejsza. Na końcu średnik. Teraz mamy blok definicji i definiujemy zmienne. N, liczba elementów, A, aktualny, e, aktualna wczytywana liczba, M, założona dla nas jako najmniejsza oraz X, traktowane jako aktualnie wczytywana wartość. I wszystko mamy typu bite, na końcu średnik, ponieważ liczby są z zakresu do stu. Początek programu, słowo begin, koniec, end. Pierwszą rzeczą, którą mamy, jest instrukcja wczytaj i przejdź do nowego wiersza. Wczytaj i przejdź do nowego wiersza i tą pierwszą wartością jest n, przyjmuje wartość cztery. Następnie czytamy i podstawiamy pod m pierwszą wartość, która tu występuje, więc będzie to trzy. Teraz rozpoczynamy pętlę od a równego dwa, dlatego że już jedynkeśmy wczytali, więc od drugiej do n. Aktualne a będzie wynosiło dwa i zadajemy pytanie, czy dwa jest mniejsze równe n? Tak, jest równe, w związku z tym działamy. Działamy od słowa begin do end. Pierwszą instrukcją, która występuje w tym złożeniu, to jest instrukcja czytaj x. W związku z tym czytamy i to będzie cztery. Czytaliśmy x, teraz zadajemy pytanie, czy cztery jest mniejsze od trzech? Nie. Kończymy i przechodzimy dalej. A wartość dwa, dodać jeden i pytamy się, czy trzy jest mniejsze równe cztery. Tak, w związku z tym wchodzimy w pętlę. Czytamy następny x, to tx wynosi dwa i zadajemy pytanie, czy dwa jest mniejsze od trzech? Tak, w związku z tym pod m podstaw x. Koniec pętli, wracamy. Bierzemy aktualne a trzy, dodajemy jeden, mamy cztery i pytamy się, czy cztery jest mniejsze równe od czterech. Tak, wczytujemy pod x pięć, to jest nasza czwarta liczba i pytamy, czy pięć jest mniejsze od dwóch. Nie, koniec pętli. Bierzemy A cztery, dodajemy jeden, mamy pięć i pytamy, czy pięć jest mniejsze, równe od czterech. Nie, koniec naszej pętli i wypisujemy m, które wynosi dwa. Dziękuję za wysłuchanie.